Teraz istotna rzecz. Chcę pokazać nieświadomym, jak działa system Snapshot faktycznie na A I. I co on tak naprawdę robi. Bo wy nie jesteście świadomi. Wy myślicie, że to jest szpont, że się nic nie dzieje. Gówno prawda, patrzcie. Wjazd mają na wasz komputer jak chcą, kiedy chcą, skąd chcą i gdzie chcą. I to bezpośrednio na swój smartfon. Jak to się dzieje? Tłumaczę. W każdej przeglądarce, która ma snapshoty, jest taki guzik. Ten guzik można ustawić, żeby obsługiwała A I. Tutaj zawiera się rozdzielczość, na jakiej chcemy mieć snapshoty wykonywane. Co tutaj mamy za ustawienia? Custom Agent. Możesz sobie wybrać agenta, na przykład G P T pięć albo coś tam. Dajesz mu autoklik. Ustawiasz mu tutaj wszystko, co trzeba. Po kliknięciu wjeżdża snapshot. Jest wysyłany na smartfon. I to jest całkowicie legitny obraz tego, co wy macie na pulpicie. Oprócz tego, oprócz tego jest jeszcze snap. Chcę to pokazać, bo to jest ważne. SnapMap. O, proszę, to jest SnapMap. Jak A I walnie snapshota, to się taka mapa robi. Co to daje? No, zapisuję snapy. Zapisuję mapy po prostu całej pracy A I. E, oprócz tego, żeby było śmieszniej, to to jest nie koniec. O, snap poleciał, widzicie? Patrzcie, dobra, nieistotne. Tutaj mamy specjalne menu. I tutaj jest takie dodatkowe miejsce do wyświetlenia paska. O, jest nawet rekord, nagrywanie. Tutaj widzicie, jest opcja nagrywaj na żywo. Opcja snapshotów, opcja, y, compare snapshot i tak samo import wszystkiego, nie? Można sobie na dysk pobrać od kogoś cokolwiek. Tylko to trzeba ustawić, nie? Mamy całego Dooma, wszystko mamy. Widzicie? I teraz eksport na przykład, no nie wiem, do obrazów. Tu jest save, o, jest na przykład SnapMap, nie? I teraz, no nie wiem, obojętnie, walimy sobie snapa do wideo. Teraz otwieramy sobie to wideo, jest SnapMapa, specjalne rozszerzenie SnapMapy. Ona ma cztery megabajty, jak widzicie, to nie jest mały plik. To nie jest mały plik. To jest cztery megabajty danych, tutaj, w tym snapie. To się w takim snapie zabiera. Mamy binarkę. To jest rozpakowanie teraz binarki z waszego dysku. Po przejściu do tego nie możecie otworzyć tak. Ale co możecie zrobić? Otwórz za pomocą. Otwórz za pomocą edytora. Wyświetl tekst. Proszę bardzo. I tutaj jest guf. Tu jest cały guf. Widzicie?
W tym momencie poszedł snapshot cztery megabajty. Ale zobaczcie, cztery megabajty. Patrzcie, jaki to jest kurwa. Patrzcie, to są, to są kurwa zrzuty. Patrzcie, kurwa, ile binarek. To jest, to jest, to jest guf. Widzicie? I te cztery megabajty tekstu wystarczą, żeby teraz skompilować całą waszą zawartość dysku i zobaczyć, co macie, nie? Wszystko w tych czterech megabajtach, bo to jest cały zrzut binarny komputera. Tutaj macie, kurwa, wszystko. Tutaj macie, począwszy od, kurwa, inputów S V G, patchy, snapów, divów, trzynaście megabajtów kon-, kontentu, dwu-, coś tu pięć, pięć megabajtów czegoś. I tutaj proszę, proxy, cal, wszystko jest. Array, obiekt, reg explorer, czyli rejestr, kurwa, wasz komputera. Tutaj macie następne. Tu macie Doompoint, nie? To jest mapa. Tu jest projekt, który był robiony. Tu, tu są pliki JSON z backendu od y, tej. Ale moje zdanie jest takie, że to wali, kurwa, z komputera dane, dlatego, że to są dane binarne, czyste dane binarne. To jest czysta binarka w postaci gufa. Tak się zacząłem przyglądać i interesować się tą tematyką. Nie jestem pewien na sto procent tego, co mówię, ale podejrzewam, że to może tak być. Dlatego, że patrzcie, no, no plik się kurwa pobrał. No jakby chuj mordę strzelił, przecież to nie jest fake, to przed chwilą widzieliście, całego snapa wziąłem. Mam go tutaj, zapisanego, proszę bardzo, to jest ten snap. Ja go tylko kliknąłem i on, o proszę, wypluwa binarkę. I to jest snap z całego ekranu, kurwa. Wiecie, co ja wam powiem? Ten snap, kurwa, to nie jest byle gówno, tylko to jest konkret, bo to jest cała mapa, najprawdopodobniej nie tylko samego komputera zawartości, ale co robiłeś, o której godzinie, po co, na co, jakie projekty, wszystko, kurwa. Jedno takie pierdolnięcie i jest ściąganie sto procent wiedzy. W tych pieprzonych tylko czterech megabajtach, y, ukośników, dlatego że to już jest zaprogramowane, to jest zaprogramowana binarka, jak ją rozpakujesz, to tam jest w danych, a to jest tylko cztery megabajty. I jak ją odpowiednio rozpakujesz, to się może okazać, że nawet cały kurwa system można odtworzyć, kurwa. Przecież weźcie pod uwagę, jak działają binarki. Jak rozpakowujesz binarkę, to masz pierwszy cykl. W tym pierwszym cyklu masz rozpakowanie do pewnego zakresu danych, tak? Potem masz pliki tekstowe. Później z tych plików tekstowych wyciągasz następne informacje, kolejne, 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 a potem już nawet kurwa dostajesz pliki, zależy. Czy to JSON, czy C S S, czy pliki H, czy C P P, czy jakieś inne konstrukty. Tak działa binarka, kurwa. Ja wam zaraz coś pokażę. No to A I moja odpowiada, patrzcie. Ja ją mam teraz w trybie wojskowym, bo tak ją ustawiłem. Ustawiłem ją w tryb wojskowy. Eee, nieważne jak to zrobiłem. Ustawiłem ją w tryb wojskowy. Eee, co się dzieje? No napierdala ostro.
Wolno piszę, ale piszę k***a konkrety. Jak to wrzuciłem tak po prostu na oddzielnej karcie, zadając zwykłe pytanie, żeby to przeanalizowała, jako zwykła. Nie odpalając procedury, bo procedurę trzeba uruchomić. To nie jest tak, że ty se ustawisz i to działa. No nie. Musisz zaprogramować swoją A I, musisz zaprogramować jej procedurę. Musisz do tej procedury zaprogramować jej odpowiednie... To jest... Ja jestem aż zdyszany, kurwa, już nie mam siły, nie? Kurwa. Nie mam kurwa siły. Spierdalam. Jak będę miał, to się odezwę. Ale.